Nasze największe jednostki to są jednostki kogeneracyjne. Mamy kogenerację w Łodzi, mamy kogenerację w Poznaniu. Od lat wspieramy kogenerację w Polsce, bo twierdzimy, że to jest najefektywniejszy sposób wykorzystania energii pierwotnej, produkując ciepło i energię elektryczną. Jeśli chodzi z kolei o dekarbonizację, mamy ambitny cel 2030. Wyeliminujemy węgiel z naszych instalacji. Dzisiaj spalamy ponad 1,5 miliona ton. Do 2030 będzie to zero. Natomiast do roku 2050 mamy osiągnąć całkowicie neutralność klimatyczną, czyli zero emisji CO2 w naszych instalacjach. No to niestety nie jest za darmo, te inwestycje będą dosyć istotne. Pierwszą dużą inwestycję, którą rozpoczęliśmy, to jest transformacja węgla na gaz. Zamieniamy węgiel na gaz w Poznaniu, budujemy dwa wysokosprawne bloki gazowe w technologii Siemensa. To pozwoli nam ograniczyć emisję o 400 tysięcy ton. 400 tysięcy ton to jest mniej więcej 36 milionów euro kosztów emisji CO2 rocznie, także dużo. No, inwestycje są niemałe, to jest inwestycja na poziomie ponad 200 milionów euro. Podobną inwestycję planujemy w Łodzi. Tam to będą prawdopodobnie dwie turbiny gazowe połączone z turbiną parową, czyli cykl kombinowany. No i tam również mówimy o podobnych kwotach, a nawet wyższych ze względu na inflację i na to, co się dzieje za naszą granicą i na wzrost cen robót budowlanych. To są środki wewnętrzne. Pozyskujemy środki od naszego udziałowca, którym jest Veolia we Francji. Natomiast też nie wykluczamy, że będziemy sięgać po fundusze europejskie i myślę, że warto tutaj też zaznaczyć, że te turbiny, które budujemy w Poznaniu i turbiny, które będziemy budować w Łodzi, uzyskały dofinansowanie z naszego rynku mocy od PSE. To jest absolutnie nasz cel. Nie ma sensu inwestować i przerzucać cały koszt na klienta. Działamy w ten sposób, aby cały czas zwiększać efektywność energetyczną w naszych źródłach, w naszych urządzeniach wytwórczych. Dzięki zwiększaniu efektywności energetycznej oszczędzamy paliwo. Dzięki temu jesteśmy w stanie tego paliwa mniej zużyć i mniej kosztów przerzucić na klienta, bo oczywiście inwestycje, które się pojawią, w jakiś sposób będą zawarte w taryfach na ciepło, ale naszym celem jest to, żeby te taryfy nie urosły w sposób istotny. To jest absolutnie niemożliwe, bo to już dzisiaj było powiedziane na kongresie, ciepło nie może być towarem luksusowym, ono musi być dostępne dla wszystkich. Jeśli chodzi o wzrosty cen ciepła, no to niestety klient odczuł te wzrosty w ostatnim roku, natomiast my dążymy do tego, żeby tych wzrostów dalej nie było. I dlatego inwestujemy właśnie w efektywność energetyczną i traktujemy to jako nasze pierwsze paliwo w dekarbonizacji.